Słuchaj uważnie, bo to, co usłyszysz, nie jest po to, żeby podlizać twojemu ego, ani dawać fałszywe nadzieje. To jest policzek w twarz, którego potrzebujesz, choć boli. Rzeczywistość jest taka, że większość ludzi żyje w oszustwie, wygodnie w swoich strefach komfortu, czekając, że życie podstawi im wszystko na tacy, nie ruszając palcem. Ale tutaj nie ma miejsca na kłamstwa ani tanie wymówki. Jeśli chcesz prawdziwych rezultatów, jeśli chcesz przestać być jednym z tłumu, musisz zmierzyć się z prawdami, których nikt nie chce słyszeć. To nie jest wygodne, nie jest przyjemne i na pewno nie jest łatwe. Ale jeśli zdecydujesz się czytać dalej, jeśli zdecydujesz się otworzyć oczy i przestać sabotować swoje własne życie, przygotuj się na intensywną podróż, bo to, co nadchodzi, jest surowe, ale konieczne. Porozmawiamy o tych prawdach, które wstrząsną twoją duszą. I nie tylko to. Dam ci też narzędzia, stoickie rady, które nie są pustymi obietnicami, lecz konkretnymi praktykami, które możesz zastosować już dziś, teraz, by zacząć zmieniać swój kurs. Ale uwaga, nic się nie zmieni, jeśli będziesz czekać, że ktoś inny rozwiąże twoje problemy. Zmiana zaczyna się od ciebie i będzie bolało. Jesteś gotów przestać narzekać i zacząć walczyć o to, czego chcesz? Lekcja pierwsza. Zaakceptuj, że nie masz kontroli nad tym, co dzieje się na zewnątrz, a jedynie nad tym, jak na to reagujesz. Rzeczywistość jest taka, że nie możesz kontrolować tego, co dzieje się wokół ciebie, ani działań innych ludzi, ani zewnętrznych okoliczności, które uderzają cię bez uprzedzenia. Próba panowania nad tym, czego nie da się kontrolować, tylko wywołuje frustrację, żal i emocjonalne wyczerpanie. Jedyną sferą, nad którą masz prawdziwą władzę, jest sposób, w jaki decydujesz się reagować na te zdarzenia. Ta akceptacja to nie rezygnacja, lecz uznanie swojej prawdziwej siły. Kiedy przestajesz walczyć z nieuniknionym i postanawiasz skupić swoją energię na tym, jak reagujesz, zaczynasz odzyskiwać kontrolę nad swoim życiem. To oznacza spojrzenie w głąb siebie, obserwowanie swoich myśli i emocji, bez pozwalania im, by cię porywały, oraz podejmowanie świadomych decyzji, które przybliżają cię do osoby, którą chcesz być. Nie ma znaczenia, co dzieje się na zewnątrz. To, jak wybierasz reagować, definiuje twoją drogę. To jedyna prawdziwa wolność, którą masz i podstawa do budowania silnego i sensownego życia. To nie jest łatwe, ale to pierwszy krok, by przestać być ofiarą okoliczności i zacząć być bohaterem własnej historii.
Lekcja druga. Przestań obwiniać innych i przejmij pełną odpowiedzialność za swoje emocjonalne dobro. Łatwo jest wskazywać palcem i szukać winnych na zewnątrz, gdy coś idzie nie tak, jak chcemy. Jednak obwinianie innych jedynie trzyma nas w pułapce bezradności i postawy ofiary. Prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, gdy podejmujesz decyzję, by wziąć odpowiedzialność za swoje emocjonalne dobro, nie polegając na czynnikach zewnętrznych. Oznacza to uznanie, że twoje emocje, spokój wewnętrzny i szczęście zależą przede wszystkim od ciebie. Nikt inny nie jest odpowiedzialny za to, jak się czujesz, ani okoliczności, ani ludzie wokół ciebie. Przyjęcie tej odpowiedzialności nie jest łatwe, bo oznacza przestanie usprawiedliwiać swoje reakcje czy zrzucania winy na innych za swoje frustracje. To zaakceptowanie, że masz moc zmiany swojego spojrzenia i postawy wobec każdej sytuacji. Dzięki temu stajesz się jedynym właścicielem swojej emocjonalnej równowagi, a to daje ci siłę, by stawić czoła życiu z większą jasnością i determinacją. Nie czekaj, aż inni się zmienią lub dadzą ci to, czego potrzebujesz. Jedyną osobą, która może to zrobić, jesteś ty sam. Ta lekcja jest kluczowa, by przestać żyć w narzekaniu i zacząć budować autentyczne, mocne życie. Lekcja trzecia. Pamiętaj każdego dnia, że nic, ani ból, ani radość nie jest wieczne życie, jest ciągłą zmianą, a zaakceptowanie, że nic nie trwa wiecznie, jest kluczowe dla utrzymania równowagi emocjonalnej. Zarówno trudne, jak i szczęśliwe chwile są przejściowe, a zrozumienie tego pomaga nam nie przywiązywać się ani do smutku, ani do euforii. Kiedy doświadczasz bólu, łatwo jest poczuć się uwięzionym i myśleć, że to nigdy nie minie. Ale taki sposób myślenia jest zwodniczy i tylko zwiększa cierpienie. Przypominając sobie, że wszystko jest tymczasowe, możesz znaleźć ukojenie i nadzieję, by iść dalej. Podobnie, gdy wszystko idzie dobrze, ta lekcja zachęca, by cieszyć się tym, nie popadając w arogancję ani nadmierne przywiązanie, ponieważ szczęście też jest ulotne. To stoickie podejście nie polega na ignorowaniu emocji, lecz na obserwowaniu ich z dystansem, uznając, że są częścią naturalnego przepływu życia. Praktykując tę myśl każdego dnia, rozwijasz silniejszy i bardziej elastyczny umysł, zdolny dostosować się do zmian, nie tracąc spokoju.
Nietrwałość uczy cię, że prawdziwa siła polega na akceptacji zmiennej natury istnienia i nieuzależnianiu poczucia pełni od chwilowych stanów emocjonalnych. Lekcja czwarta. Zaakceptuj śmierć jako naturalną część życia i wykorzystaj tę świadomość, by żyć z pilnością i celem. Śmierć jest nieunikniona, a jej uznanie nie powinno cię paraliżować, lecz motywować do życia z intensywnością i jasnością. Kiedy akceptujesz, że twój czas jest ograniczony, każda czynność nabiera innego znaczenia. To nie wezwanie do strachu, lecz zaproszenie, by przestać odkładać sprawy na później i odważnie stawić czoła życiu. Świadomość śmierci zmusza cię do priorytetyzowania tego, co naprawdę ważne, porzucenia powierzchowności i skupienia się na tym, co wnosi wartość do twojego istnienia. Wiele osób żyje, jakby miały żyć wiecznie, odkładając marzenia i unikając trudnych decyzji. Ale taka postawa prowadzi tylko do niezadowolenia i żalu. Stoicy rozumieli, że śmierć to naturalny koniec każdego cyklu i że życie z tą świadomością daje wolność do przejęcia kontroli i życia autentycznego. To zrozumienie pomaga ci wyeliminować szum, pozbyć się wymówek i działać z jasnym celem. Nie czekaj, aż życie da ci znak, bo znak zawsze był obecny. Cień śmierci idący u twego boku, przypominający, że każdy dzień jest darem, który musisz wykorzystać. Lekcja piąta. Nie narzekaj, ani nie rozdzieraj szat. Wykorzystaj tę energię do szukania rozwiązań. Narzekanie to łatwa pułapka, w którą wszyscy czasem wpadają, ale pozostawanie w niej to ogromna strata energii. Ciągłe narzekanie nic nie zmienia, tylko podsyca frustrację, stagnację i poczucie bycia ofiarą. Zamiast tracić siły na lamenty, powinieneś przekierować tę energię na poszukiwanie konkretnych rozwiązań. Życie nie jest sprawiedliwe ani doskonałe, a oczekiwanie, że okoliczności same się zmienią, to niebezpieczna iluzja. Stoicy uczą, że prawdziwa siła tkwi w tym, jak reagujemy na problemy, a nie w unikaniu ich istnienia. Kiedy stajesz przed przeszkodą, to nie narzekanie, lecz działanie z jasnością i determinacją decyduje o twoim sukcesie. Przestanie narzekać oznacza przyjęcie postawy proaktywnej, traktowanie wyzwań jako okazji do rozwoju, a nie jako nieprzekraczalnych barier.
Zmiana podejścia z narzekania na działanie to kluczowy krok, by przejąć kontrolę nad swoim życiem i iść do przodu. Bo dopóki się żalisz, czas płynie, a twoje problemy się nie rozwiązują. Rozwiązanie zawsze leży w twojej zdolności do inteligentnej i zdecydowanej reakcji, a nie w hałasie narzekania. Lekcja szósta. Nie pozwól, by chwilowe emocje rządziły twoimi decyzjami. Emocje są potężne, ale też przemijające i mogą zaciemniać twój osąd, jeśli ich nie kontrolujesz. Kiedy pozwalasz, by gniew, strach czy euforia prowadziły cię, podejmujesz impulsywne decyzje, które często powodują więcej problemów niż rozwiązują. Uznanie, że emocje przychodzą i odchodzą, jest kluczowe, by nie wpaść w ich pułapki. Nie chodzi o zaprzeczanie temu, co czujesz, lecz o nauczenie się obserwowania tych emocji bez pozwalania im na kontrolę nad sobą. Prawdziwa siła polega na zachowaniu spokoju i jasności umysłu, nawet gdy świat wokół wydaje się chaotyczny. Stoicy uczą, że spokojny umysł to najlepsze narzędzie do radzenia sobie z każdą sytuacją. To wymaga dyscypliny i ciągłej praktyki, ponieważ w chwilach kryzysu najłatwiej jest się dać ponieść emocjom. Nauka reagowania rozumem zamiast impulsem daje ci kontrolę nad życiem i chroni przed popełnianiem nieodwracalnych błędów. Nie oddawaj władzy nad swoimi decyzjami przemijającym stanom emocjonalnym, bo to właśnie one będą kształtować twoją drogę i przyszłość. Lekcja siódma. Naucz się odpuszczać to, czego nie możesz zmienić, zamiast trzymać się urazy. Trzymanie się urazy to jak noszenie ciężkiego plecaka, który tylko cię męczy i więzi w przeszłości. Rzeczywistość jest taka, że są sprawy poza twoim zasięgiem, sytuacje, ludzie i wydarzenia, których nie możesz zmienić. Próba ich zmiany to niepotrzebne marnowanie sił, które tylko przedłuża cierpienie i blokuje twój rozwój osobisty. Odpuszczenie nie oznacza zapomnienia czy obojętności, lecz zaakceptowanie, że nie masz kontroli nad wszystkim i postanowienie, by nie pozwolić, by to, czego nie możesz zmienić, rządziło twoim umysłem i sercem. Ta postawa uwalnia przestrzeń dla wewnętrznego spokoju i pozwala skupić się na tym, co jest pod twoją kontrolą, twoich działaniach, myślach i teraźniejszości.
Umysł uwięziony w urazie jest ślepy i pozbawiony prawdziwej wolności. Stoicy przypominają nam, że siła tkwi w akceptacji rzeczywistości takiej, jaka jest, bez tęsknoty za tym, co mogło być lub co jest niesprawiedliwe. Odpuszczenie urazy to akt odwagi i mądrości, który pozwala iść naprzód bez zbędnego bagażu, budując lżejszą i autentyczną drogę ku swojemu dobrostanowi. Lekcja ósma. Stań się panem swojego umysłu i serca, nie ich niewolnikiem. Największym wrogiem, jakiego możesz mieć, jesteś ty sam, swój umysł i emocje. Wiele osób żyje zdominowanych przez negatywne myśli, niepewności i niekontrolowane emocje, jakby były zakładnikami własnego wnętrza. Ale nikt nie zmusza cię, by podążać tą drogą. Masz zdolność, by rządzić swoim umysłem i sercem z dyscypliną i świadomością. Być panem oznacza obserwować swoje myśli, nie pozwalając im sobą zawładnąć, rozumieć emocje bez bycia ich niewolnikiem oraz podejmować decyzje oparte na rozumie, a nie na impulsach. To nie jest łatwe i wymaga ciągłej praktyki, ale jest to droga do prawdziwej wolności wewnętrznej. Kiedy panujesz nad swoim umysłem, nie reagujesz automatycznie na trudności czy prowokacje, lecz wybierasz, jak odpowiedzieć. Nie pozwalasz, by strach, wątpliwości czy złość tobą rządziły, lecz używasz siły swojej woli, by pozostać silnym i skupionym. Ta lekcja jest ukoronowaniem całej twojej wewnętrznej pracy, ponieważ tylko wtedy, gdy jesteś panem siebie, możesz stawić czoła życiu z pewnością siebie i tworzyć autentyczny los, nie będąc na łasce własnych wewnętrznych burz. Życie na nikogo nie czeka, a prawda jest brutalna. Nikt nie przyjdzie cię ratować, ani nie da ci tego, czego potrzebujesz, by być silnym. Wszystko zaczyna się i kończy w tobie. Zaakceptowanie, że nie kontrolujesz tego, co dzieje się na zewnątrz, ale masz wpływ na to, jak na to reagujesz, jest podstawą, by przestać być ofiarą i przejąć stery swojego życia. Przestać obwiniać innych, zaakceptować przemijalność, świadomie stawić czoła śmierci, porzucić narzekanie, panować nad ulotnymi emocjami, uwolnić się od urazy i w końcu stać się niepodważalnym panem swojego umysłu i serca. To lekcje, które nie tylko czyta się, lecz żyje się nimi i stosuje z żelazną dyscypliną.
To nie jest wygodne, nie jest łatwe, ale jest konieczne, jeśli chcesz przestać tylko przetrwać, a zacząć żyć z celem i prawdziwą siłą. Przebudzenie się na te prawdy to policzek, którego potrzebujesz, by otrząsnąć się z przeciętności i przejąć kontrolę bez wymówek. Nie ma innej drogi. Albo zaakceptujesz te realia dziś, albo nadal będziesz więźniem własnych ograniczeń. Wybierz siłę, bo tylko ty masz klucz do wyzwolenia się i zbudowania życia, na które naprawdę zasługujesz.